Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się utworem Spalam się Kazika. Dokładnie zajmiemy się wersją K N Ż-u, czyli właśnie z tych koncertówek. No i lecimy. Utwór wybrał jeden z naszych patronów, Marcin, i akordziki, jakie potrzebujemy do utworu. Jest to H małe, D duże i A duże. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to całe długie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Motyw zwrotkowy gramy tylko na akordzikach H i A na tym biciu, czyli i tak w kółeczko, cała zwroteczka. Motyw refrenowy też gramy na tym całym biciu, tylko podzielimy sobie je na pół. I pierwszy akordzik H gramy na połowie, trzy razy na dół, raz do góry. I później D, reszta, czyli jeszcze raz. I później A już jest całe. I to jest refren. Znów w mojej klasie uczysz języka angielskiego i gdy idziesz korytarzem, chłopaki w milczeniu oni patrzą za tobą, lecz nigdy tobie w oczy, oprócz mnie jednego, najbardziej nagrzanego. Ja spalam się. Dla ciebie, dla ciebie spalam się. Ja spalam się. Dla ciebie, dla ciebie spalam się. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle z dzisiejszej lekcji, ale jako bonusik możemy sobie zrobić. To jest taka wersja najbardziej zbliżona do oryginału. Te oryginały, te oryginały, te akordy zgadzają się tutaj z oryginałem, ale jeśli chcecie to sobie zagrać tak troszkę bardziej po swojemu, na takich fajnych akordzikach, też ciekawie brzmiących, możecie użyć akordów y, suspendowych. I macie tak, dwójeczka, czwóreczka, czwóreczka, struna A jest dwójeczka, tak jak macie H, tylko po prostu puszczacie ten dół. Dwójka na D, yy, zresztą dwójka na A, czwórka na D i na strunie G też czwórka. I macie taki akordzik H sus cztery. Bardzo ładnie brzmi. I tak jak mieliście A, łapiecie tylko strunę yy, D na dwójeczce i strunę G też na dwójeczce, to jest A sus dwa. I macie na tym sobie zagrać, możecie tą zwrotkę. Też bardzo ładnie brzmi. Pięknie te akordy do tego brzmią, więc jeśli komuś się spodoba, to jest tylko jako taka ciekawostka. No, to tak jak mówię, to jest taka ciekawostka. No i co? I na razie trzymajcie się. Miłego grania. Hejka!